Witajcie moi drodzy, dwudziesta piąta niedziela czasu zwykłego. Zapraszam do wysłuchania Ewangelii, mojego słowa też odnośnie tej Ewangelii, ale przede wszystkim do waszej osobistej refleksji nad tym słowem. Ewangelia na dziś, Łukasz, rozdział szesnasty, wersety od pierwszego do trzynastego. Jezus powiedział do uczniów: pewien bogaty człowiek miał rządcę, którego oskarżono przed nim, że trwoni jego majątek. Przywołał więc go do siebie i rzekł mu: cóż to słyszę o tobie? Zdaj sprawę z twego zarządzania, bo już nie będziesz mógł zarządzać. Na to rządca rzekł sam do siebie: co ja pocznę, skoro mój pan odbiera mi zarządzanie? Kopać nie mogę, żebrać się wstydzę. Wiem już, co uczynię, żeby mnie ludzie przyjęli do swoich domów, gdy będę odsunięty od zarządzania. Przywołał więc do siebie każdego z dłużników swego pana i zapytał pierwszego: ile jesteś winien mojemu panu? Ten odpowiedział: sto beczek oliwy. On mu rzekł: weź swoje zobowiązanie, siadaj prędko i napisz pięćdziesiąt. Następnie pytał drugiego: a ty ile jesteś winien? Ten odrzekł: sto korców pszenicy. Mówi mu: weź swoje zobowiązanie i napisz osiemdziesiąt. Pan pochwalił nieuczciwego rządcę, że roztropnie postąpił, bo synowie tego świata roztropniejsi są w stosunkach z podobnymi sobie ludźmi niż synowie światłości. Ja też wam powiadam, pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i wielkiej będzie wierny, a kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Moi drodzy, to przedziwna historia. Otóż mamy rządcę, ktoś, człowieka, który zarządza majątkiem i źle zarządza tym majątkiem, trwoni go, nie wiemy na co, na kogo. W każdym razie jest niegospodarny i dochodzi to do uszu jego pana, właściciela tego majątku, i ten mówi, że go zwalnia, że to jest koniec zarządzania. Więc rządca w ostatniej chwili, zanim zda ten majątek, woła wierzycieli, dłużników swojego pana i mówi im: piszcie mniej niż w rzeczywistości byliście dłużni.
I kiedy to z kolei dochodzi do uszu właściciela majątku, to ten go chwali. Czyli trwoni jeszcze więcej i jest za to pochwalony. Konkluzja tej historii jest następująca: nie można służyć Bogu i mamonie. Człowiek w chwili zagrożenia, utraty pracy, środków do życia, utraty samego życia, działa bardzo wsobnie. Chce uratować siebie, chce sobie pomóc. Co mogę zrobić, żeby zabezpieczyć moje życie, byt? Ja, ja w tej chwili myślę przede wszystkim o tym, że to ja muszę się uratować. I to jest logika ludzka. To jest nasz sposób postępowania, myślenia, czasami na wyrost, bo nieraz przecież słyszymy od ludzi, że narzekają. Niektórzy może mają taką naturę, czy to w naturze, że nieustannie, jak dobrze by nie było, to będzie mało, tak? Będą narzekać, będą niezadowoleni, tak jakby nieustannie chcieli właśnie gromadzić i napychać swoje trzosy. W razie czego, tak? Gdyby kiedyś los się odmienił, gdyby kiedyś było ciężej. Natomiast logika Boża jest, polega na pozbywaniu się, na prostocie, na, na wydawaniu. Hojność jest cechą Pana Boga wobec każdego człowieka i, i każdego chce hojnie ponad naszą miarę i nasz sposób nawet myślenia, ile moglibyśmy od Boga dostać, zawsze chce nam dać więcej. Także Bóg jest zawsze hojny wobec nas i to jest Jego cechą, jeżeli jest Jego cechą w nas, jeżeli my też w podobny sposób postępujemy. Ten człowiek, zarządca czyimś majątkiem, trwonił go, ale później trwonił go jeszcze bardziej, wiedząc, że straci swój urząd, czyli że za chwilę będzie nikim, że za chwilę może będzie walczył o życie, o to, żeby się utrzymać, żeby mieć cokolwiek do jedzenia i dach nad głową. I normalnie właśnie on by zbierał, gromadził sam dla siebie. Mówiłby, jesteś dłużny tyle, to podnoszę ci, żebyś był dłużny jeszcze więcej. I to, co utargowałem, co wymusiłem na tobie, zachowuję dla siebie na swoją czarną godzinę. Ten postępuje zupełnie inaczej, bo rozdaje.
Tak jak powiedziałem, prostota, hojność jest cechą Boga. Im więcej rozdaję, tym jestem prostszy, tym prostsze jest moje życie. Prostsze, czyli tak naprawdę ja mniej potrzebuję, widzę, że coraz mniej potrzebuję do tego, by żyć, by być. I tutaj, no właśnie ta, ta cecha jest tak pożądana i, i tak ceniona w tej logice Bożej. Zobaczmy, ten człowiek pozbywając się, czy jakby pozyskując sobie ludzi czymś takim zmiennym, czymś nietrwałym, bo, bo materią, majątkiem, pieniędzmi, pozyskuje ich przychylność i tak naprawdę opiera się na ludziach, na ich łasce. Innymi słowy, opiera się na opatrzności Bożej. Czyli ja zaczynam wierzyć, Panie Boże, że dasz mi zawsze wokół mnie takich ludzi, którzy wtedy, kiedy będę tego potrzebować, oni mnie wesprą, oni mi pomogą, uratują mnie. I to jest wędrowanie w obecności Pana Boga, w Jego, opierając się na Nim, na Jego opatrzności. Tak bardzo chcę Panu Bogu zaufać, że moje życie jest proste i jest zaufaniem też drugiemu człowiekowi, którego Bóg stawia na mojej drodze. Przypomnijcie sobie historię z waszego życia, kiedy wydawało wam się, że, że było źle, że ta sytuacja jest nie do uratowania, a, za, a znajdował się ktoś, kto nagle zupełnie niespodziewanie wam pomógł. I zobaczcie też te sytuacje, w których próbowaliście zabezpieczyć się sami, szukać ratunku na własną rękę właśnie przez to, że ja będę gromadzić, ja zadbam o siebie, ja sobie pomogę i wtedy nie, nie zauważam tych, którzy są wokół mnie. Logika Boża, logika ludzka, nie można służyć Bogu i mamonie. Tak? To w naszym sercu, w naszej odwadze do podjęcia tej decyzji, by zaufać drugiemu człowiekowi, by, by przez to też zaufać przede wszystkim właśnie Panu Bogu, opiera się gdzieś nasze szczęśliwe i proste życie. Życzę Wam dużo odwagi, sobie też, właśnie w takim przeżywaniu codzienności. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.